Być może znacie moje imię, ale nie znacie mojej legendy. Chronię uciśnionych.
Tak wiele mu zawdzięczamy.
Walczę ze złem i niesprawiedliwością. I nigdy nie zbaczam z drogi. O!
Już wkrótce. Bezlitośni mordercy obudzili starożytną moc. I teraz świat czeka zagłada.
Kocie, ocalisz nas! Liczy się każda sekunda.
Da się zrobić.
Kocie!
Humpty Aleksander Dumpty.
Ona nam pomoże. To Kitty Koci Łapka.
Mogłabym cię oskubać do łysego i byś nie zauważył.
Mm, podoba mi się twój styl, mała.
Kiedy ważą się losy świata, tylko jeden bohater ma to, czego trzeba, by stanąć
Puszek, uważaj!
Santa Tortilla.
na wysokości zadania.
Trochę spore te obcasy jak dla faceta, nie sądzisz?
Dziewięć żywotów.
Aresztować! Czy ty w ogóle wiesz, jaki los czeka jajko w więzieniu? Co noc Wielkanoc. Dzieliliby się mną.
O.
Jedno przeznaczenie.
Moje imię będzie kiedyś legendą.
Kot w butach.